Znajdujemy się w Gogołowie.
Chyba, że tam dolejemy.
Nie, tam też jest pełno.
Tak? Aż tak dużo?
Nasz radiesteta sprawdza stan czakramu. Drugie potwierdzenie, czy jest silniejszy od czakramów wszystkich, czakramów mniejszych i czakramów większych. Przyjechał aż do nas bardzo daleka. Na pewno niektórzy go znamy. Przyjechał z Tąpadła. Przywitanie jesieni było.
Jasne.
Wiosny. Jesieni. Dziwne rzeczy się stały przy okazji. Powinien być księżyc przy zamku po lewej stronie. Jak przyjechaliśmy z Tąpadła o 8 godzinie, był księżyc po prawej stronie. Ciekawe. Ale nam to zaraz wyjaśni nasz radiesteta. Na razie obliczanie Bowisa. Czy studnia nabrała jeszcze silniejszy moc, czy przebudziła wszystkie czakramy. Byliśmy wcześniej na Ślęży, ponad 200 osób. Przebudzić czakram, którzy Egipcjanie kiedyś go tam włożyli, tam gdzie żeśmy byli w tym kręgu. A teraz może nie będę przeszkadzał.
O matko jedyna. Jeszcze tego to nie było.
No.
320 tysięcy Bovisa. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego.
Ale żyjemy. <laughs> To było dobrze.
Żyjemy, żyjemy, my żyjemy, ale jak inni. To jest energia naprawdę, jeżeli chodzi o wibracje, niespotykana. Nie spotkałem się wcześniej z tak wysokimi wibracjami. O takim poziomie. To jest po prostu niebywałe. Z tego wniosek, że na całej Ziemi musiała energia wszystkich czakramów wzrosnąć. Bo to jest czakram tutaj globalny. To nie jest lokalny jakiś tam odłam czy coś, tylko to jest czakram serca. To jest czakram serca Ziemi. Jeden z 12 najmocniejszych czakramów ziemskich. Coś niesamowitego. Sam jestem zdziwiony.
A powtórzysz jeszcze liczbę?
320 tysięcy BSM. 320 tysięcy jednostek Bovisa.
A więc ten czakram, który żeśmy przebudzili na Ślęży i
Być może, że wszystko po prostu ruszyło.
już ruszyło.
Tak.
A więc przebudzone zostały czakramy miłości.
Wszystkie czakramy musiały.
Mogły być już niektóre uspane, tak? Z tego co ruszyć.
Tak. Wszystko musiało ruszyć.
Ale nie jest dla ciebie to dziwne, że ja zawsze po lewej stronie księżyc mam, a dzisiaj jest po prawej stronie o 180 stopni?
Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nie potrafię tego wytłumaczyć.
Mirku, tak, ja codziennie sprawdzam księżyc. Księżyc zawsze mam po lewej stronie o 8 godzinie, nagle 180 stopni dalej.
No to jest niebywałe. No to w takim razie czekają nas w niedługim czasie naprawdę potężne zmiany na Ziemi. Każdej natury.
No zmienia się pole,
Skoro zmieniła się tak energia, to znaczy, że w tym momencie zmieni się również materia.
przyspieszenie.
Cała materia się może zmienić.
Może nie bez powodu takie w tej chwili doświadczenia prowadzą ze zderzaczem hadronów.
Zderzaczem hadronu, właśnie. 21 ma być. A może to, co my żeśmy zrobili, my po prostu to zablokowaliśmy.
A może to powodu zablokować?
Nie wiem.
Może też tak mogło być.
Taka była wola Boża.
Tak, tak.
Myśmy dostali przekaz, żeby tu przyjechać.
Przekaz, żeby tu przyjechać.
Żeby zainicjować coś, żeby coś zrobić. No, jakie są zamierzenia, tak naprawdę to nie nam wiedzieć.
Tak,
No, my jesteśmy po prostu narzędziami.
tak. Narzędziami tylko.
A może każda osoba z piątki ma pewną właściwość i połączenie tych wszystkich właściwości
Ogniwo.
Tak.
Tak.
No tak.
połączyło.
Też nie można tego wykluczyć.
No bo każdy jest jakby inny, każdy ma coś specjalnego.
Tak.
Słuchajcie, 180 stopni księżyc się nigdy nie obróci. Ja codziennie go obserwuję. Zawsze mam po lewej stronie go.
A wracając tutaj do tego czakramu, przecież w zeszłym roku na jesieni było sprawdzane 185 tysięcy Bovisa, więc to jest
No. Tak, było 185 tysięcy Bovisa było.
I
dwukrotnie więcej.
Dwukrotnie więcej. Dlatego mi się nie chce spać.
A czy wy wiecie, jak ludzie reagują na takie wysokie wibracje, ludzie nieprzystosowani?
no i dlatego tobie się rzeczywiście nie będzie chciało, ale to wiesz, uważaj to.
Ja wiem, ale
Bo to
Tak,
ja miałem
powinieneś
ja byłem w
stopniowo.
trochę,
piramidzie Cheopsa, więc
Ja miałem stopniowo.
bo jak jest za dużo,
strażnik, który tam w piramidzie Cheopsa, w podziemiach piramidy Cheopsa, nie wiem, czy wiecie, że piramidy to nie jest tylko to, co widać na ziemi, na wierzchołku.
Tak.
Są jeszcze piramidy od spodu, symetryczne.
Od spodu. Tak.
To są piramidy duchowe, tak zwane.
Tak.
I tam jest centrum mocy każdej piramidy, centrum duchowe i energetyczne.
Mhm.
Ja tam byłem, w piramidzie Cheopsa, w podziemiach, gdzie normalnie nie wejdzie nikt.
Mhm.
Ja osobiście wszedłem, dlatego że władzom każdy uczestnik, któremu udało się tam wejść, zapłacił $1000 łapówki.
Jakie były tam...
Tak to wygląda w Egipcie. Inaczej się tam nie wejdzie.
Tam mierzyłeś, prawda, kryształem, ile ma tam...
Mierzyłem. W tym czasie to był 2011 rok i energia tamtego czakramu była największa na Ziemi rzeczywiście i wynosiła około 175 tysięcy jednostek Bovisa wtedy.
Jaka... Tak. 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 Wtedy.
Nie wiem jak teraz.
Właśnie.
Być może na odległość sprawdzę to, bo to mnie zaintrygowało, co tutaj w tej chwili jest, więc posprawdzam wszystkie znane największe czakramy na Ziemi teraz i będzie wiadomo w niedługim czasie po prostu jak to się wszystko zachowuje, bo to nie jest normalne.
Tak. Tak. No. Mhm. Dobrze. Mhm.
Tam naprawdę wyniesiono 10 archeologów martwych pod ziemi piramidy Cheopsa.
Tak, tak. To słyszałem, tak.
Wylew krwi do mózgu albo udar serca, zawał serca.
Tak, tak, tak. No taka energia, tak, tak, potężna.
uważaj, bo ja czuję, jak tak będzie.
No, no.
Tak wiesz, naprawdę.
Tak, wysoka energia zarówno potrafi zabić, jak i energia ci, jak i uzdrawiać.
Oczywiście. Uzdrawiać, tak.
I w jedną i drugą stronę, więc człowiek nieprzystosowany naprawdę może mieć kłopoty.
Oczywiście. Tak. Tak.
Z naszej wycieczki, z naszych uczestników medytacji, na którą nam pozwolono tylko 20 minut w podziemiu piramidy Cheopsa, tylko 20 minut.
Tak.
Powiedziano nam, że i wygoniono nas stamtąd, gdyż po prostu mogłoby to być groźne dla któregoś z biorących udział w tej medytacji.
Nie wolno. Tak. Tak.
I w tym momencie po prostu nie dało się. Nie dało się.
Mhm.
Druga sprawa, ludzie, którzy tam pracują przy tej piramidzie, którzy sobie tam, strażnicy szczególnie, korzystają z podziemi i sobie tam medytują, okazuje się, że są dwa razy młodsi od normalnych ludzi w tym samym wieku, którzy są, nie korzystają z tego.
Tak. W tym samym wieku. Tak. Tak. No, tak, to jest prawda, to jest prawda. Tak.
Strażnik mi sam powiedział, on jest dziadkiem,
Tak. Tak.
ma 64 lata, a ja bym mu więcej jak 35 nie dał.
Tak, to jest prawda. Tak. No tak, tak, tak.
Takie niesamowite rzeczy są na świecie.
Tak, tak.
Słuchajcie, tego się nie podaje do publicznej wiadomości, bo to są sprawy zastrzeżone, to są sprawy tajne.
Nie.
Takie są rzeczy na świecie.
Tak. Mhm.
Warto zwiedzać świat, warto się dowiadywać, warto oglądać filmy, warto słuchać ludzi, którzy mają jakieś doświadczenie w tym względzie, bo naprawdę można wiele rzeczy ciekawych się dowiedzieć, jak ten świat jest zbudowany, jak on jest po prostu trzymany i nie daje się ludziom po prostu wolności, prawdziwej wolności.
Tak. To co, Mirku, można powiedzieć na temat, to który to jest czakram w ogóle na świecie? Mówi się o 12 czy czakramie?
To jest czakram czwarty, można powiedzieć, według skali 7 czakramów, czyli czakram serca.
Aha. 7, aha. Czakram serca.
Tak, czakram serca, ale jest normalnie 12.
Tak. Aha.
Niektóre są jeszcze prawdopodobnie z tej dwunastki nie odnalezione.
Nieodnalezione, tak? A więc ten jest 12 czy 13?
Nie, ten jest
Ten jest...
Ten jest czwarty.
czwarty, według ten jest czwarty, to jest czakram serca.
Czakram serca.
Gogołów to jest czakram serca, tak.
Czakram serca, ale można powiedzieć, że...
Jeżeli chodzi o piramidę w Gizie, to najprawdopodobniej to jest czakram korony.
Tak. Mhm.
Jeżeli chodzi o Stonehenge, prawdopodobnie to jest czakram trzeciego oka ziemskiego.
Tak.
To jest porównanie, bo właściwie to jest symetria pomiędzy budową człowieka, jak i budową Ziemi, układów w kosmosie, układów planetarnych, jak również po prostu odwzorowanie mikrokosmosu do makrokosmosu.
Rozumiem. Tak. Tak. Tak.
Przecież człowiek też ma w sobie centra energetyczne, prawda?
Oczywiście.
I wszystko jest trójstopniowe. Ma centra główne czakramy, prawda?
Tak.
Ma punkty akupresurowe, to są te pośrednie czakramy, i ma punkty akupunkturowe, których jest około 2000, prawda, na ciele człowieka.
Tak. Tak.
I tak samo sieć energetyczna rozprzestrzenia się jest rozłożona na całą Ziemię.
No i to
To jak można powiedzieć z tym czakramem? To jest czakram przebudzenia.
tak,
My żeśmy przebudzili, a więc nikt tego nie zrobił na świecie, czego my żeśmy sam raz jako brakujące te ogniwo, my żeśmy to zrobili.
tak, tak, prawdopodobnie jeszcze potrzeba inicjacji pozostałych, żeby zmienić definitywnie po prostu energetykę na Ziemi, tak, taką, która by wypleniła wszelkie zło, wszelkie wojny niepotrzebne, waśnie pomiędzy ludźmi i żeby po prostu dominującą energią była miłość.
Tak, tak, tak. Mirku, rzeczywiście, ale zobacz, nadal mi jedno, co mi podpowiada. Żeśmy zrobili, oczywiście przy studni żeśmy to zrobili i nagle księżyc widzę 180 stopni po prawej stronie, a więc coś się zaczęło.
Tak, coś się zaczęło.
Ruszyliśmy, coś ruszyliśmy dobrego.
Coś się zaczęło. No, ja nie wiem, nie potrafię tego wytłumaczyć.
Coś się zaczęło. Właśnie.
Czy to po prostu, bo to wydaje się być śmiesznym, prawda?
Dużo rzeczy. Tak.
Ale coś się obróciło. Może tutaj ten teren razem z tym czakramem się sam obrócił po prostu względem gwiazd.
Tak.
Tylko ten teren ograniczony, prawda?
Tak.
Czakram się obrócił.
Oczy, czakram. Tak.
A reszta pozostała bez zmiany. Tego nie wiem, nie potrafię tego powiedzieć.
No.
Czy też po prostu nastąpiły zmiany globalne.
Tak.
No to jest w każdym razie na pewno miejsce mocy globalne, czyli ogólnoziemskie.
Tak.
I bardzo silne, bardzo silne.
A więc czwarty czakram przebudzenia wszystkich czakramów na całym świecie.
Tak, tak. Ta woda z tej studni, w związku z tą energią, która jest tutaj, na pewno będzie miała piorunujące właściwości uzdrawiające.
Tak. No
Piorunujące. Przy tej energii nie ma innej możliwości.
Mirku, w końcu kobieta, której jest nagrany film, kobieta, która ma 60 parę lat, dostaje okres.
No to już naprawdę świat się pali.
Tak, takie coś się dzieje.
Świat się pali. Świat się pali.
Woda nadaje pamięć.
Tak, my się składamy w 80 ponad procentach z wody. Jeżeli będziemy pić właściwą wodę, wodę super uzdrawiającą o odpowiednim potencjale ORP, czyli oksydacyjno-redukcyjnym, z wysoką energią Qi i oczywiście ze składem krzemionkowym, gdzie krzem jest głównym pierwiastkiem budulcowym we całym wszechświecie i także w naszym organizmie i neuroprzekaźniki, cały układ nerwowy zachowuje się po prostu super, jest super mobilny i tak dalej.
Tak. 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 Mhm. Tak.
Nie ma raka, nie ma innych chorób, po prostu nie ma, bo jest to niemożliwe, żeby był.
Tak. Tak.
Niemożliwe, po prostu jest wszystko w harmonii.
Uważasz, że możemy też tak zginąć jak Anatol Rybczyński? Bo my tak...
My mówimy właśnie o tym krzemieniu.
Wiesz, w tej chwili jest wielu rewolucjonistów na świecie, także nie wiem, no wszystkich się nie da uśmiercić.
No nie można wszystkich, nie da, nie da.
Ja tylko stwierdzam fakt, co powierzyłem, co po prostu odkryliśmy tutaj wespół i to wszystko, no po prostu wiedzą trzeba się dzielić, bo wiedza nie jest ważny pieniądz, ważna jest wiedza.
<laughs> No tak. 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 Oczywiście. Tak. Wiedza.
To tak jak na giełdzie przypadkowo, prawda? Jak ktoś ma wiedzę, to sobie ustawi, prawda, akcje spółek i będzie miał pieniądze, bo ma wiedzę skądś tam, prawda?
Oczywiście. Tak. Tak. Tak.
Od jakiegoś dostał cynk, że na akurat to. No więc to samo, to jest wiedza.
Tak.
Jeżeli będziemy mieli dobrą wiedzę, rzetelną i prawdziwą, nie zakłamaną i jakoś po prostu pochodzącą od jakichś elit
Tak. Tak.
Wypaczoną.
wypaczoną, w tym momencie następuje po prostu przemiana
Tak.
na raj na ziemi, no na raj na ziemi.
Mirku, ja zauważyłem, że...
Ja życzę wszystkim, żebyśmy żyli w raju, a nie po prostu w jakimś wirze.
Mirku, ale ja zauważyłem, ty młodniejesz, ty nawet nie wiesz o tym.
Nie wiem, może młodnieje. <laughs>
<laughs>
Dziękuję za uwagę.
Dobra, a więc na tym kończymy.
Napijemy się teraz, napijemy się.
No, oczywiście wody.
Wody, wody, ale nie wody przedostatnią, nie.
Dziękujemy
Nie, wody przedostatnią.
i zapraszamy na wodę.
Woda już jest podana na
Dobranoc.
Podano do stołu.